Cześć i dzień dobry. Jest nam niezmiernie miło gościć Cię w drugim sezonie podcastu dla społeczności F P L Angry Transfers. Rozmawiamy tutaj na luzie o liczbach, statystykach, zawodnikach, drużynach i oczywiście wynikach Fantasy Premier League oraz Lidze Angielskiej. Jeżeli interesuje Cię tematyka F P L, to prawdopodobnie usłyszysz tutaj sporo informacji oraz inspiracji, które mam nadzieję wykorzystasz w praktyce. Startujemy w drugim sezonie w czwartek, piątego sierpnia i mamy nadzieję, że będziesz nam towarzyszyć. Ja mam na imię Kuba, jestem współautorem tego podcastu i zaczynam swój jedenasty sezon w F P L. Moje najlepsze wyniki to siedem razy top pięćdziesiąt K, dwa razy top dziesięć K oraz jeden raz magiczne top jeden K. W tym sezonie poprowadzę podcast z legendą polskiego F P L, człowiekiem instytucją, współautorem podcastu Co poszło nie tak, współtwórcą bloga fantasy kropka p l kropka p l, czyli jak pewnie świetnie się domyślacie, popularnym Garetem. sześć razy top czterdzieści K, pięć razy top dziesięć K, jeden raz top jeden K. To jego wizytówka. W tym momencie, korzystając z okazji, chciałbym serdecznie podziękować Robertowi, z którym do tej pory tworzyliśmy podcast i co tydzień ramię w ramię tworzyliśmy dla Was ten content. Robert ze względu na sprawy osobiste nie jest w stanie regularnie nagrywać, ale być może pojawi się jeszcze w podcaście, tym razem w charakterze gościa. Robert, raz jeszcze dziękuję. Wracając do drugiego sezonu, odcinki Angry Transfers trwają zwykle półtorej godziny, czasami dajemy się ponieść emocjom i rozmawiamy około stu dwudziestu minut, ale nie dłużej. Publikujemy raz w tygodniu, chyba że mamy do czynienia z przerwą reprezentacyjną. Nagrywamy najczęściej w duecie, ale czasami zapraszamy gości specjalnych. Tego podcastu możesz słuchać za darmo na YouTubie, w Apple Podcast, Spotify i wszystkich dobrych aplikacjach podcastowych. Na koniec zachęcam Cię do subskrybowania podcastu w aplikacji, żeby nie przegapić pierwszego i kolejnych odcinków. Życzę dużo szczęścia, mało frustracji, dużo uśmiechu, dużo radości. Zapraszam już jutro do wysłuchania pierwszego odcinka. Cześć!